8 listopada premierę miała gra Football Manager 2023. Nie jest ona jednak idealna, w związku z czym postanowiłem przygotować 5 najciekawszych moim zdaniem pomysłów, które mogłyby się znaleźć w kolejnej wersji gry. Pierwszym pomysłem jest losowe PA. PA, czyli Potential Ability, określa potencjalne umiejętności gracza. Mieści się on w granicy od -1 do -10 oraz od 0 do 200. Pierwszy przypadek jest przeznaczony dla graczy, dla których twórcy nie byli w stanie jednoznacznie określić ich potencjału. Tak więc potencjał -10 to PA od 170 do 200. Potencjał -9,5 to PA od 160 do 190. -9 to 150 do 180, -8,5 to 140 170, -8 to 130 160 i tak dalej. Jak widzimy, może się okazać, że zawodnik z -9 będzie miał wyższe PA od zawodnika z -10. Ten zabieg powoduje, że każda rozgrywka wirtualna jest inna od poprzedniej i jest małe prawdopodobieństwo, że dwukrotnie trafimy to samo PA u naszego piłkarza. W drugim z przypadków, gdy PA znajduje się w granicy od 0 do 200, jest to wartość stała i w każdym z możliwych zapisów dany zawodnik będzie miał określony potencjał, który został określony przez twórców gry na etapie tworzenia rozgrywki. Chciałbym, żeby twórcy gry w tej tematyce zrobili pewną drobną zmianę. W przypadku jednego i drugiego przykładu, po wygenerowaniu rozgrywki, zawodnik ma już stałe określone PA, które już nie da się podnieść lub obniżyć. Chciałbym, żeby w przypadku zawodników, którzy na przykład w naszej drużynie prezentują dobrą, wysoką formę, to PA delikatnie rosło, na przykład o 10 punktów. I oczywiście w drugą stronę tak samo, kiedy nie potrafimy wykorzystać do końca potencjału zawodnika, to PA na przykład spada o 10 punktów. W ten sposób będziemy mogli w przekroju kilku sezonów realnie rozwinąć i mieć wpływ na rozwój tego zawodnika. Drugim elementem, którym chciałbym się zająć w kolejnej wersji gry, jest podatność na kontuzję. Podatność na kontuzję to jeden z ukrytych atrybutów w grze Football Manager, którego gracz nie widzi gołym okiem. Owszem, jesteśmy w stanie go sprawdzić poprzez raporty scoutów, ale nigdy nie będziemy w stanie określić w skali od 1 do 20, w jakim miejscu znajduje się nasz zawodnik. Zawodnik z podatnością na kontuzję nie musi być z góry skreślony, lecz jest to dość duży problem w skali całego sezonu. Oczywiście są mechanizmy, które umożliwiają nam dbanie o zdrowie takiego zawodnika, na przykład odpowiedni trening, zwracanie uwagi na ocenę ryzyka w centrum medycznym, ale nigdy nie wyprowadzimy zawodnika na prostą. Brakuje mi tutaj możliwości ingerencji w poziom kontuzjogenności zawodnika, by ten atrybut mógł nieco spaść, kiedy dobrze dbamy o zdrowie naszego zawodnika i też się podnieść, kiedy na przykład przeciążamy treningiem zawodników z akademii.
Niejednokrotnie zdarzało się tak, że twórcy gry implementowali wysoką kontuzjogenność zawodnikowi, który akurat w realnym świecie ma poważną kontuzję. I niestety musimy całą karierę męczyć się z jego kontuzjogennością i dmuchać na zimne. Kolejnym aspektem, który chciałbym poruszyć, jest kreator stałych fragmentów gry. Kreator stałych fragmentów gry w Football Managerze jest rozbudowany, aczkolwiek dla mnie ma za mało możliwości. Owszem, w prawdziwym świecie nie jest tak, że każdy rzut rożny to gol, czy też sytuacja podbramkowa. Są też drużyny, które nie czerpią prawie nic ze stałych fragmentów gry, ale też są takie, które przykładają do tego aspektu wiele uwagi. Kluczem dobrej taktyki są dobre, defensywne, stałe fragmenty gry. Nie możemy po nich rozpisać kontrataku, a w prawdziwej piłce ma to miejsce. W kreatorze stałych fragmentów gry możemy ustawić piłkarzy na konkretnych pozycjach. Jest to bardzo irytujące, powiem szczerze, bo mamy sytuację, w której drużyna przeciwna wybija rzut rożny i piłka ląduje na 30 metrze, na którym mamy zawodnika, ale po lewej stronie boiska, nie prawej, bo kreator nie daje możliwości ustawienia zawodnika na środku boiska, który ma zabezpieczać strefę 30 metra. Chciałbym, żeby ten panel został rozbudowany, żeby nie trzeba było bić każdego rzutu rożnego na krótki słupek, żeby dało się rozpisać schematy, na przykład bijemy rzut rożny na długi słupek, tam zawodnik zgrywa tą piłkę na 11 metr i jest uderzenie. Brakuje takiej możliwości kreatywnego wykorzystania rzutów rożnych i stałych fragmentów gry. Kolejnym aspektem jest poprawa zachowań zawodników. I nie chodzi mi tutaj o bieganie po boisku, czy nawet inteligentne zachowywanie się pod polem karnym przeciwnika, a o to, co dzieje się poza boiskiem. Niezmiernie irytuje, zapewne nie tylko mnie, jak nasz zawodnik, który gra od deski do deski w meczach Ligi Mistrzów i odpuszczamy mu niektóre mecze ligowe, te mniej ważne oczywiście, przychodzi z pretensjami, że gra za mało w lidze i chce odejść. Albo kiedy grasz nieco słabszym klubem i pojawi się pierwsza lepsza okazja, to już obraza, bo nie chce go sprzedać za 1/3 wartości. Brakuje możliwości szerszej interakcji z zawodnikiem, wytłumaczenia naszej decyzji. Mam wrażenie, że w Football Managerze każdy zawodnik to takie małe dziecko, które jak zobaczy coś ciekawego na horyzoncie, to już nic oprócz tego nie widzi. I owszem, ma na to wpływ charakter zawodnika, no ale ile można? Naprawdę, ile można? Ostatnim aspektem, który chciałem poruszyć, to jest poprawa zachowań zarządzających klubami dyrektorów sportowych, bo ile razy spotykamy się z sytuacją, kiedy klub sprowadza 4-5 zawodników na tą samą pozycję lub sprowadza skrzydłowego do drużyny, gdzie ma menadżera, który gra bez skrzydłowych i przepala po prostu fundusze klubowe. Owszem, twórcy gry w kilku aspektach tej tematyki działają już od jakiegoś czasu.
Już nie da się robić rekordowych transferów za pełne kwoty, by kupować, że tak powiem, naszych zawodników przez inne kluby, ale nadal da się zarobić w jednym okienku 100 milionów funtów w takiej ekstraklasie i nikogo to już nie dziwi. Chciałem, żeby kluby dbały o swoje zespoły w długofalowym okresie, żeby kluby, które opuszczamy po 2 latach, nie stoczyły się do poziomu przed naszego przyjścia, aby twórcy gry popracowali nad tym aspektem w kolejnych częściach. Podsumowując, jeśli macie swoje ciekawe pomysły na poprawienie przyszłej wersji gry i chcielibyście, żeby one się znalazły w Football Managerze 2024, napiszcie o nich w komentarzach, a nuż uda nam się trafić nowości w kolejnej wersji gry.